Ivern jest najgorszą postacią w Lidze Legend. A przynajmniej tak myślałem, bo okazuje się, że drzewo nigdy nie było stworzone do wygrywania. Serio mówię. Ivern tak naprawdę został stworzony do wkurwiania. Ostatnio się zastanawiałem, jak można zostać największym terrorystą na europejskim serwerze. I potem przypomniałem sobie dwie rzeczy, których nienawidzę. Po prostu nienawidzę. A są to dżunglerzy i zmywary do shieldowania. No i popatrz, okazuje się, że zielony cztery dwa zero drzewiec spełnia oba wymogi. Jak nie wiesz, co Ivern robi, to masz tutaj streszczenie. Pasywa, usypiasz zwierzątka w lesie. Q, rzucasz liścia i możesz się dasznąć do niego. W to useless gówno. E, czyli twój najważniejszy spell, w skrócie bomba z benefitem w postaci shielda, a ulcikiem przyzywasz golema, który będzie za ciebie trzymał te bomby. Jeszcze zanim zaczniemy, gram takie runki, takie samonerki, z tym zaczynam grę i z twoją mamusią wchodzę w głębsze relacje. Sorki za to. Okej, zaczynamy mecz. Co robisz? Biegniesz na enemy buffa, który jest od topa, czyli na reda jak jesteś na dole i blue jak jesteś od góry. Piszesz na czacie do drużynki losowe farmazony i modlisz się, że nikt cię nie sprzeda. Czyli chcesz, żeby oni poszli na drugiego buffa i go zwardowali. Jest to po to, żebyś wiedział, czy możesz na luzie wjechać i zabrać co twoje. Jeżeli tego nikt nie zrobi, <laughs> Pomocy! To po prostu dokonujesz taktyki nazwanej kamikadze z japońskiego serwera. Normalnie jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to jesteś buffa do przodu, przeciwnicy są na tym obozie, szybka improwizacja. Kaczki też mnie zadowolą, a do tego pinka, co kupiłeś na początku, to stawiasz go najdalej jak możesz. Tutaj są moje ulubione miejsca. Od razu po tym buffie wbiegasz w którąkolwiek linię zabrać expa, udając, że to gang. Za każdym razem. Nie możesz mieć szacunku do goldów z teamu. Wiadomo, że to useless gang, nic nie zrobi, ale pile expa. Piękna sprawa. Może jakiś borowik na topie będzie miał nastrój samobójczy, to free killa dostaniesz. Ale jak pójdziesz na topa, to wiedz, że zniszczysz sobie trochę pathing, bo jednak chcesz iść na swojego reda. Potem robisz to, co najbliżej. Albo las jak nie masz co robić, albo jak jakaś ciemnota chce się fajtować, to wyjaśniasz ją swoim gazem pieprzowym obok smite'a. Masz dobre duele w early, plus nikt się nie spodziewa Iverna z damage'em, także no. I tak biegasz po wszystkich liniach, bierzesz co twoje. A co moje piękne oczy widzą na midzie? Ulala. Nikt nawet nie zauważy, jak go tutaj wiesz, o co chodzi. No idzie no. W końcu przyszedł czas na pierwszy recall, więc słuchaj uważnie. Ja wiem, ja wiem, to nie wygląda dobrze, ale zaufaj mi. To jest twój końcowy bolid, jest obrzydliwy, ale błagam, wysłuchaj mnie. To ci daje tyle A P za tak mało golda, że będziesz mi potem dziękował. Bo twój cały gameplan to, żeby twój golem żył tak długo jak może i żeby bił tyle ile może. A P daje staty golemowi, zwiększa shielda i damage, więc A P to jedyne co potrzebujesz. Morello daje dziewięćdziesiąt A P za dwa i pół tysiąca golda, a to gówno daje sześćdziesiąt za dwa tysiące trzysta. Luden daje ci penetrację, także nie potrzebujesz sorków, kapcie na C D R stykną. Dalej składasz freestyle, najlepiej Rabadona gdzieś upchnąć i coś jeszcze. I w tym momencie możesz sobie pomyśleć, no nie dało się kupić większego gówna. A miałeś na myśli koks bolidu, okej, dalej. Teraz jak już kupiłeś depsa w bazie, to mordujesz każdego na mapie. I jak mówię każdego, to mam na myśli każdego. I zapamiętaj, zacierasz rączki, kripki są twoje, smacznego. A teraz mi się przypomniało, kolejna lekcja. Nie rób drake'ów, Drake ci nie daje golda ani expa. Jesteś main carry, bierz tyle resursów, ile możesz i nie marnuj czasu. Jakbyś miał taką zagadkę przed oczami, to mam nadzieję, żebyś zaznaczył poprawną odpowiedź. No i git, teraz już wiesz podstawy, to kilka ważnych spraw. Nigdy nie shielduj swoich, twój teammate nie jest ważny, ważny jest zielony golem cztery dwa zero. Golem transportuje bombę w środek enemy teamu i to on musi żyć. Bez niego jesteś nikim, więc graj tylko i wyłącznie wokół golema. No i steruj nim, stary, a nie, że on biegnie w prostej linii. Możesz nim dodge'ować, możesz nim robić triki, Tony Hawk Pro Skater. Golem to twój przyjaciel, nie wróg, zapamiętaj. W midgame i w lejcie wiedz, że wszystko na mapie jest dla drzewa. To jest twoje, to jest twoje i to jest twoje. Nikt na nic nie zasługuje oprócz ciebie. Siedź jak debil w enemy lesie, musisz sprawić, że enemy jungler cię znienawidzi. Zabieraj mu kampy i jak dobrze pójdzie, to odbierz mu również życie. Jak będziesz to robił w sposób poprawny, to otrzymasz kilka wiadomości na czacie i w zależności, czy grasz z domu, czy z psychiatryka, to możesz mu inną odpowiedź dać. I najważniejsze, najważniejsze, ostatecznym celem jest przegrany mecz. Okej, no to teraz wszystko, co powiedziałem, ale w meczu. Gierkę zaczynam od napisania do teamku, żeby zwardowali blue, a mój set w tym czasie dostaje ataku padaczki od tej wiadomości. Przyczajka przed redem i dziękuję serdecznie. Tutaj stawiam pinka i pielgrzymka na topa. Debil jak zwykle się niczego nie spodziewa, także z nim już się żegnamy. Musiałem jakiemuś schizolowi z mida odpisać i powrót do meczu. Cofka po kawałek Ludena i zawijka na bota. Bot to noby, nie ma co tracić czasu. Znowu cofka, robię rytuał przywołania kaczek i wysyłam je do nieba. Amen. Idę odwiedzić znowu idiotę, żegnam ponownie. Imba na midzie jak zwykle i szybkie wyjaśnienie, po czym tak zwany cały wave dla szefa. Giga, giga randomy wchodzą mi do dżungli, więc kasujemy ich z Katariną. O, tutaj masz zagadkę, kogo shieldować? No sprawa oczywista, bracie. Jakaś dżungla i wow, znowu jestem na midzie, dzień dobry i do widzenia. Zły pan, nie przez jego ciemny kolor, niszczy mojego warda. Motyla noga, kampa w czaku i próba asasynacji. Niestety nie trafiłem E. Psia kość. Wprowadzam zakaz posiadania zabawy na topie. Gonię Dariusa pod tier dwójkę. Tutaj praktycznie ta gra się skończyła, jak z supportem postanowiłem mecz kończyć na jednym pushu. Nie wiem, jak to jest, że wzięliśmy każdy turet jeden po drugim, inhibitor i Nexus, ale no jest jak jest. Szkoda, że ciemnuch mi zniszczył K D A. W tej gierce powiedziałem mojemu duo, żeby zwardował blue. Wbiegam na reda, dziękuję za donata. Przechadzka przez midlane'a, żeby uprzykrzyć życie G P kowi, exp dla szefa i zawijam na mojego reda, żeby przypadkiem enemy jungler go nie zajumał. Diagnozuję dymy na bocie, więc się tam zjawiam. Szmacisko chce się bić, to wyrwało z liścia i fleszuje przez ścianę. Przeganiam pirata jako straszny drzewiec i wciągam kanona. Evelynn przyszła po zemstę, ale się jej nie udało. Witam botlane'a. Gruba zabita i uśmiech na twarzy od razu. Wbiegam na mida zintować, ale przynajmniej jeden za jeden to whatever. O, tutaj możesz zobaczyć mój błąd. Kanon jest na midzie, a ja mam zjadacza minionów w E Q. Mea culpa. Zamiast Lost Chaptera weź sobie kup sześćdziesiąt A P. Lost Chapter daje tylko czterdzieści, słaby biznes, co nie? Biorę Exhausta z książki, łapię powder z Arcane pod turetem. Zagrywka co najmniej na mistrza Polski.
Midlane jest trzy levele do tyłu, niewykluczone, że przeze mnie także wykonuje dojazd na pełnej. Miernota do grobu i wyprawa na bota. Tutaj możesz zobaczyć, jak dobry tak naprawdę jest golem z perma tarczami. Szkoda, że szmata z niewidką tu była, ale jest fajny, jeden za jeden znowu. Jakiś fight się pichci, to odwracam z Kassadinem do nobów i dokonuję drugiego misplayu w tym meczu, czyli biorę Drake'a. Za co serdecznie przepraszam. Znajdźka w lesie, dobranoc cudki książę, Iverna się nie ucieka. I znowu to samo, dojazd na szmatę i kto teraz jest asasynem, co? Kilka miłych słów, a ja tylko przytakuję, bo co innego jak prawda zostały pluta. Ostatni zjadacz miniona i mega fight nam idzie. E, Tę strategię nazywam yy, zesrałem się pod siebie i zapomniałem, że mam T P K pod D, no ups. Pa, od razu potem kolejna strategia, czyli zwabienie miernoty. Zawsze wychodzi wpis lowelo. Mecz nie wygląda najlepiej, bo nowy mam w teamie, więc wyciągam ostateczną technikę, idę proksować w enemy bazie. Szmata mnie cofnęła i mecz się skończył. Tak zwany sukces. Jakbyś chciał tym grać, ale byle nie na moim rankedzie, to w opisie masz taką zgapkę, jakby co budować, jak grać i tak dalej. No dobra, tak filmik ci się spodobał albo coś, to zostaw suba, okej? Cześć.